Witajcie w kolejnym odcinku Don't Starve'a. Akurat nie mam neta i nie mogę sobie bardzo być na internecie. Logiczne. Ale to sobie nagram Don't Starve'a. Po prostu. Dobra, w tym odcinku czekaj, coś ja zamierzam sobie zrobić. Ja posadziłam co? O. Dobra. Tak, wszystko jest. W tym odcinku co ja planowałam sobie zrobić? Wezmę, czekaj, mam skrzynkę. Mam sobie tutaj nasionka, co mamy na razie węgiel, style. Razor, razor. O, na razie drewienko. O, a w dzisiejszym odcinku o tym, co porobimy. Pierwsze nazbieram sobie kwiatków. Dajcie, jak ostatnio nam mam młotek. Macie, muszę sobie wziąć sobie młotek, bo muszę zrobić, bo zamierzam. Ja mam młotek. Pójść do wioski świń, która jest tutaj. I czekaj, czy nie ma pełni, cholera. Do wioski świń. O, pozbieram sobie przyprawy przy okazji. No, żeby pozdobywać świńską skórę. Ale nie w sposób zabijania świń, tylko zniszcząc ich dom. Bo przyda mi się w sumie na mój domek własny dla świnki. Zrobimy sobie. To będzie troszeczkę dalej. Tu mniej więcej gdzieś chyba zrobię, nie wiem. No bo niech, bo świnki mogą zająć się wilkołaki. Świniołaki. No dobra. O fu, nie mam jedzenia. Kwiatki mieliśmy zbierać, cholera. Jagódki. Nie, szuka, że w tym odcinku zginiemy. Dobra, życie, kwiatki muszę jeść, żeby zbyt życie. Przynajmniej 50. Ja, że mam to zbroję. Ale i tak. Weźmy sobie dzidę naszą, łączy się powoli. Wymykam się. Idziemy. Okej, już niedaleko.
Trochę spokojniejszy odcinek, ale co tam? Dobra. Ale jak epicki fail. Jeśli nie wiecie, czemu gram Wilsonem, a zaczynam, wiecie, ten świat Willow, to obejrzyjcie sobie poprzedni odcinek. Tam jest pod koniec pokazane, co się stało. No i spoko. Już mam w miarę dużo życia. I jedzonka też nam nie brakuje. Ohoho. Znajdź jakąś szybszą trasę. O. Może by przemieścić, albo chociaż nie, już tam mam te rzeczy takie. To już nie opłaca. <laughs> Piasków nie będzie raczej. O, dziewiąty dzień. Dopiero teraz to zauważyłem. No więc fajnie, fajnie. Jeśli psy zaatakują, będzie fail. Okej, dobra, idziemy, idziemy. Już jesteśmy tutaj, teraz musi bardziej. No, naprawdę chciałabym vloga czwartą postać, bo czwarta postać jest po prostu epicka. Znaczy, bo ona nie ma w sumie takich specjalnych zdolności, takich wow, ale to ma 200 życia, 200 głodu. Znaczy to nie, że im więcej punktów głodu, tym lepiej, bo dłużej się wytrzyma i mocniej wali. Więc to jest chyba tak, że narzędzia szybciej tam, no chyba po prostu, że na przykład ta włócznia da więcej obrażeń. No. Tylko coś takiego i jest naprawdę bardzo fajne. Już wiem, już robić ciemno. I need to make a fire. Siomka, siomka, zjedzmy. Potem miodek by się nam przydał. To. Wiem, w następnym odcinku spróbujemy zrobić miodek. Chociaż potrzebujemy pajęczyny. Gdzieś tutaj była wioska. Gdzieś tutaj, gdzieś tutaj. Świnki, świnki! Szybciej, bo nie chcę spalić. O, jest, jest. Jest, jest, jest. Szybko robimy ognisko. Dobra, i zaczynamy niszczyć, dobra.
<laughs> Wait a minute, nie mam tego odblokowanego. Oraz jest pełnia. Gramy sobie tak. Staramy się skraść jak najwięcej domków, bo będziemy musieli za chwilę uciekać stąd. Ten ostatni domek. Uciekamy. Uciekamy, musimy uciekać. Bo nie chcemy być. Okej, zdobyliśmy w miarę dużo surowców. No i teraz uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gdzieś też tam zamienić, zaczęły się zamienić już te wilkołaki, a nie chciałem się z nimi się spotkać. Po prostu, of course. <laughs> Dobra, dobra. Więc wkrótce być może zaczniemy nosić plecak albo coś innego. Mam nadzieję, że nie, pochodnia raczej nam starczy. Okej. <laughs> Okay. What is? Dobrze, dobrze. Tak oto ich wioskę zmasakrowaliśmy. Jeśli chodzi o budynki. Ale to chyba było konieczne. Bo ja już nie chciałam zabijać tych świnek, które teraz są wilkołakami. Takie info. Później to wrócimy po nie. No tak, trzeba blokać Pig House'a. Pig House'a, pig, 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 pig. Pig House'a i co tam jeszcze? No i hełm. Tak sam też daje zbroję i wtedy zaczniemy nosić plecak albo amulet. Jeśli nam się uda.
Okej, jest, okej, jest, okej, jest. Okej, jest, okej, okej, jest. Dobra, będziemy sobie zbierać teraz jagódki, ale nie będziemy ich na razie, bo za 4 jagódki robimy koktajl. Tak. Koktajl. Co ci mówię, będą ule. Pokażę wam, jak to działa. Dobra, dobra. Dobra, już pozbieram trochę więcej tych jagódek. Dobra, dobra, nie, nie, dobra. Marchewkę zjedzmy. No i wracajmy, wracajmy, wracajmy. O tak, wracajmy, żeby było fajnie. Ściągajcie tylko plec naszego bohatera. Naszego protagonisty. Tu, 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 tu. Napij się moi tam te takie nidy. O. Gdzie już jesteśmy? A dobra, pójdźmy ścieżką po prostu. I'm so hungry. Ja też. Jestem głodny widzów, mohahaha. Co ja chcę, wiecie co? Ono, węgiel. No, muszę spać ten węgiel. Dobra. Okej. Czekaj, co ja zamierzam być? A tak. Mam parę rzeczy. Granat tu wyrósł. Dobra. Bierzemy węgiel. I możemy zrobić tak. Krok podbudujemy tutaj. Okej. I ktoś teraz to zrobi. Dobra. Sobie zjedzmy. Zbierz tutaj troszkę, żeby przypadkiem zaatakować buffalo, mimo że wkrótce jeszcze będziemy musieli to zrobić. Dobra. Co potrzebujemy na football helmet? Dobra. Co potrzebujemy na pig farm? Co potrzebujemy mieć 5, ok. Ile daje nam taka jajko? Dużo w miarę. Ale chyba będziemy chodzić z pochodnią i po buffalo.
O, i okej. Teraz chowajmy to sobie to i to, trzy deski i to. Nie, nie, nie. Chociaż w sumie zróbmy sobie dodatkową jeszcze skrzynkę. No tak. Weźmy ten domek świnek. Cztery deski, okej. Okej, dobra. Będziemy sobie później chodzić tutaj właśnie z pochodnią i buffalo. Obcinać, żeby zdobyć te, będziemy sobie mieć 200 punktów. Akurat nie, to chyba tam na górze, pamiętam, był grób. Albo tym pineconem. Też można zacząć zbierać jagódki zjedz. Mam łopatę, mam łopatę. Dobra, poświęcimy parę tych krzaczków. O rany, go, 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 go. Okay, wydajmy już rozkaz. Okej, dobra, nie. Nie, tego już nie poświęcamy. Bo go posadzimy. Fertilize. Football helmet. Lina. Robimy sobie football helmet. I teraz jesteśmy super opancerzeni. Tak, wiem, że może głupio wyglądamy, teraz jesteśmy bardzo dobrze opancerzeni. To bo to jest taka longsword tylko na głowę, więc będziemy mogli sobie nosić ten plecak sobie zaraz za chwilę chyba zrobimy. Chociaż nie, na razie nosimy to i to. I zaczynamy obcinanie. Okej, najpierw chcę pościnać. Zaraz sobie zrobimy pochodnie.
No, obetniesz tego w końcu. Tu, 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 tu. Gdzie to halo? Tu, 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 tu. Dobra, zbieramy teraz sobie nasze futerko. Tu, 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 tu. O, ładnie, ładnie rośnie nasza trawka. Ale dobra, jeszcze jeden do 12 dnia dociągniemy. I będziemy kończyć chyba. Ja nie wiem, to będziemy składać wszystkie. Tu mam takie surowce weź tego typu. Dobra, sobie to tak wiemy. Okej. Mamy coś, to weźmiemy. To tu będziemy wsadzać wszystkie itemy tego typu. Na razie młotkę potrzebujemy. Golek. O, i mam kupę, więc sobie to użyjemy na trawie, żeby więcej trawy już nam tu rosło. Dajmy nasionko do naszej farmy. I dobra, czas, co by teraz porobić? Teraz potrzebujemy iść na groby. To by było. No i trawy pozbierać. Tylko co po... Nie wiem, teraz pójdźmy zaeksplorować trochę górę. I znaleźć może groby. Mhm. Będzie dobra. I może trochę kulików zabić. Ojej. Ciekawe, czy z tym jestem w ogóle chyba nie dostałem obrażeń, tak mi się wydaje. Chociaż mnie się mylę.
Cholercie, pamiętam, że tu gdzieś był chyba jakieś groby. No pójdź może w tą stronę. A może zacznijmy wysadzić te pułapki. Już teraz pomyślałem. W sumie no, co by się nam teraz przydało? W sumie pamiętam, że to już na kilka rzeczy, ale na razie ponownie ruszam, tylko sobie tu zwiedzam naszą wyspę. Szukamy grobów, więc widać, że tu jest dużo terenów. Trochę mało buffalo, głównie buffalo są właśnie przy nas. Oj, tu jakieś przedstawiciel. Patyki, patyki, patyki trzeba zbierać. Ale widziałam ten, jak będzie wyglądał teraz, widziałam sobie ten preview, czyli to, co będzie w patchu, który będzie 11 grudnia. I to było bardzo fajne, tylko ten taki murzyn, taki dziad, taki bezdomny. I kolej z workiem widać, że on chyba największymi właśnie, że wow, co będzie? Znaczy no, nie mogą dać samych no plusów, muszę dać też minusów. Nie ma tu grobów nigdzie. Co tak mało zgonów? No i to co? Tutaj mało raz zginąłem. O, kamień, kumień, kumień, kumień. Co tu kumieniu robisz? Dobra, z tego dnia już to zakończymy, bo nie chce mi się ciągle. No może pokażę wam, jak się astrało, bo mamy troszeczkę tego. Okej, to nam może pokażę minę. Okej. Dobra, mamy to. Berry, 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 berry.
Okej, teraz wam to pokażę. No nie, dobra, już troszkę tu pochodźmy. Może akurat się uda. Kurczę, kurczę. Czemu tu nic nie ma? Why? Why? Teraz bardziej odchodzimy od naszej bazy. Przynajmniej jesteśmy tutaj na brat. Okej. Dobra. Zaraz mamy tyle, no bo tylko mam mniej. I okej, no dobra, weźmiemy jeszcze jedno. O, tu już. Okej. Okay. Teraz to pokażę wam sleep. No i chodźmy spać. I teraz jesteśmy głodni. O, i mamy brody, no proszę państwa. No, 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 no. Dobra. To już będzie koniec tego odcinka. Więc nara, cześć i pa. Za bardzo nic nie zrobiliśmy. Mam tu czapkę. <laughs> No bo szukamy grobów i innych. No. Więc dobrze. Więc nara, cześć i pa.